Ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puch jak gorąco, uch jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, żelaz, z żelaza, z niej stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata. O, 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 jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy, nie wiem, jak się wytęża, to nie udźwignie. Taki to ciężar. Nagle gwizd.
Nagle świst, para, buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale, szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się koło za kołem. Do taktu turkoce i puka i stuka. To tak, to, to tak, to, to tak, to. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni i stuka, łomoty i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy się, spieszy się, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka. To tak, to, to tak, to, to tak, to. Tak letko, tak gładko, tak toczy się w dal. Jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka i igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buchają i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy i koła turkocą i puka i stuka, to tak to, to tak to, to tak to.